Zmartwychwstanie Pańskie, czyli Wielkanoc. W pierwszą niedzielę po pełni marcowej. Zmartwychwstanie Pana Jezusa nastąpiło w trzydziestym trzecim roku Jego narodzenia. Na większą cześć i chwałę Boga Wszechmogącego, w Trójcy Świętej Jedynego, na pożytek nasz duchowy czyta nam Kościół Święty Matka Nasza na uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego, czyli Wielkanoc, lekcję wyjętą z pierwszego listu świętego Pawła do Koryntian, rozdział piąty, wiersz od siódmego do ósmego. Bracia, wyczyścież stary kwas, abyście byli nowym zaczynieniem, jako przaśni jesteście. Albowiem Pascha nasza ofiarowany jest Chrystus. A tak używajmy nie w starym kwasie, ani w kwasie złości i przewrotności, ale w przaśnikach szczerości i prawdy. I Ewangelię zapisaną u świętego Marka, rozdział szesnasty, wiersz od pierwszego do siódmego. Onego czasu Maria Magdalena i Maria Jakubowa i Salome nakupiły wonnych olejków, aby przyszedłszy namazały Jezusa. A bardzo rano pierwszego dnia z szabatów przyszły do grobu, gdy już weszło słońce, i mówiły między sobą, kto nam odwali kamień ode drzwi grobowych. A pojrzawszy, obaczyły odwalony kamień, albowiem był bardzo wielki. A wszedłszy w grób, ujrzały młodzieńca siedzącego po prawej stronie, ubranego w szatę białą, i zdumiały się, który im rzekł: nie lękajcie się, Jezusa szukacie Nazareńskiego ukrzyżowanego. Wstał, nie masz go tu, oto miejsce, gdzie go położono. Ale idźcie, powiedzcie uczniom jego i Piotrowi, iż was uprzedza do Galilei. Tam go oglądacie, jakom wam powiedział. Tyle słów świętej Ewangelii przeznaczono na uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego, czyli Wielkanoc. Niedziela Wielkanocna jako największe święto całego roku obchodzi się w sposób jak najuroczystszy i składa się podobnie jak Boże Narodzenie i Zielone Świątki z dwóch świąt, gdyż i poniedziałek następny jest świętem nakazanym. Początek tego święta sięga zapewne czasów apostolskich i niezawodnie święcono pierwotnie cały tydzień, a później trzy pierwsze dni. W tych dniach przybywali neofici, nowo ochrzczeni, do kościoła na nabożeństwo w białych szatach i z płonącymi świecami. Przynoszono do kościoła pokarmy, chleb, mięso, ser, jaja i dano je święcić. Do dzisiejszego dnia utrzymał się zwyczaj obdarzania się jajami wielkanocnymi, a w stronach polskich obchodzą kapłani już w sobotę od południa domy swych parafian, aby święcić pokarmy i napoje przysposobione na dni wielkanocne. Jajo jest niejako obrazem zmartwychwstania Pańskiego, skorupa wyobraża ciało, białko duszę, żółtko zaś bóstwo Chrystusa Pana. Przystąpmyż jednakże do bliższego określenia tejże uroczystości, zaczynając od zstąpienia Chrystusa Pana do przedpiekła. Trzy są miejsca, w których po śmierci pozostają dusze, które nie dostąpiły zbawienia. Katechizm rzymski mówi, jest nasamprzód straszne i ciemne więzienie, w którem dusze potępionych w wiekuistym i niewygasłym ogniu dręczone bywają wraz z nieczystymi duchami. Miejsce to nazywamy piekielnym ogniem, przepaścią, czyli w właściwym znaczeniu piekłem. Oprócz tego jest jeszcze czyściec, w którym dusze pobożnych pozostają do pewnego czasu, aby się oczyścić i uczynić godnymi wejścia do Królestwa Niebieskiego, dokąd nic nieczystego wejść nie może.
Trzeciem nareszcie miejscem pobytu jest inny, w którym dusze świętych przed przybyciem Chrystusa Pana przemieszkują i nie doznając żadnej boleści, żyją nadzieją rychłego wyzwolenia i zbawienia. Do tych dusz przeto zstąpiła dusza Pana Jezusa, gdy tymczasem ciało w grobie spoczywało. Chrystus Pan zstąpił do przedpiekła po pierwsze na to, aby oświadczyć duszom patriarchów, proroków i innych sprawiedliwych mężów Starego Zakonu, że nareszcie odkupił świat, że zamknięte wrota niebios otworzył i że wkrótce z nim razem do nieba przyjęci zostaną. Dusze patriarchów, proroków i pobożnych mężów Starego Zakonu, którzy pomarli przed ukazaniem się Chrystusa na świecie i dokonaniem dzieła odkupienia, nie mogły się dostać do nieba, ponieważ to z powodu grzechu Adamowego dla nich i całego rodzaju ludzkiego było niedostępnym. Poprzednio musiał przyjść na świat Odkupiciel, swą śmiercią zgładzić nieposłuszeństwo Adama i tak dopiero otworzyć bramy niebieskie rodzajowi ludzkiemu. Drugim powodem, dla którego Chrystus zstąpił do świata podziemnego, był ten, chciał On także i w piekle okazać swą miłość, chwałę i potęgę, aby na imię Jezusowe wszelkie kolano klękało, niebieskich, ziemskich i podziemnych. List świętego Pawła do Filipian, rozdział drugi, wiersz dziesiąty. Wielką zapewne była radość i uciecha tych dusz świętych, gdy ujrzały boskiego Zbawiciela, za którym od dawna tęskniły. Równała się ona zapewne uniesieniu Izraelitów, którzy zostając z dala od ziemi ojczystej w niewoli babilońskiej, po siedemdziesięciu latach otrzymali od króla perskiego Cyrusa pozwolenie powrotu do Jerozolimy i odbudowania świątyni Boga Izraelskiego. Jak Izraelici w Babilonie nie mogli zapomnieć ukochanego Syjonu, jak Syjon był jedynym przedmiotem ich myśli i celem westchnień i rozmów z obcymi, gdy siedzieli nad brzegami rzek, tak wzdychali pobożni patriarchowie i mężowie sprawiedliwi w przedpieklu i tęsknili za niebieskim Syjonem, dopóki nie przyszedł Król Niebieski Jezus Chrystus i nie zawiódł ich do nadziemskiej ojczyzny. Zstąpienie Pana Jezusa do piekieł winno nam być zachętą, abyśmy i za życia w duchu i myśli zstępowali do piekieł, ale nie przedpiekła, które już przestało istnieć, lecz do właściwej otchłani, gdzie potępieni jęczą i pozostają w wiekuistym ogniu, do tego miejsca mąk, tej przepaści nędzy, w której Bóg wiekuiście karze za grzechy śmiertelne. Takie rozmyślania będą nam wielce pożyteczne i wstrzymają nas od pójścia po śmierci do miejsca potępienia. Ogień, mówi pewien pobożny pisarz, zdoła wstrzymać zgłodniałego lwa od napaści, wyobrażenie mąk piekielnych może i najzatwardzialszego grzesznika od bezbożności wstrzymać. Święty Bernard zaś napomina nas, zejdź do piekła, pókiś żyw, abyś do niego nie potrzebował schodzić po śmierci. Skoro tedy Chrystus Pan pocieszył i oswobodził duszę w przedpieklu, dusza jego znów połączyła się z świętem ciałem i trzeciego dnia, licząc piątek, czyli dzień zgonu pańskiego jako pierwszy, to jest w niedzielę wielkanocną, powstał z grobu. Pismo Święte tak o tem mówi: nazajutrz, który jest dzień po przygotowaniu, zebrali się przedniejsi kapłani i faryzeuszowie do Piłata, mówiąc: Panie, wspomnieliśmy, iż on zwodziciel powiedział jeszcze żyjąc, po trzech zmartwychwstanę.
Przeto rozkaż, aby strzeżono grobu aż do dnia trzeciego, aby snać nie przyszli uczniowie Jego i ukradli Go, i powiedzieli ludowi, powstał z martwych, i będzie ostatni błąd gorszy, niż pierwszy. Rzekł im Piłat, macie straż, idźcie, strzeżcie, jako umiecie. A oni szedłszy, obwarowali grób, zapieczętowawszy kamień z strażą. A w wieczór sobotni, który zaświta na dzień pierwszy szabatu, przyszła Maria Magdalena i druga Maria oglądać grób. A oto się stało wielkie drżenie ziemi. Albowiem anioł pański zstąpił z nieba i przystąpiwszy odwalił kamień i siedział na nim. A było wejrzenie jego jako błyskawica, a odzienie jego jako śnieg. A od bojaźni jego stróże przestraszeni są i stali się jakoby umarli. A odpowiadając anioł, rzekł niewiastom, nie bójcie się wy, bo wiem, iż Jezusa, który ukrzyżowany jest, szukacie. Nie masz go tu, albowiem powstał, jako powiedział. Chodźcie, a oglądajcie miejsce, gdzie był położony Pan. A prędko idąc, powiedzcie uczniom Jego, iż powstał, a oto uprzedza was do Galilei, tam go ujrzycie, o tom wam przepowiedział. Ewangelia Świętego Mateusza, rozdział dwudziesty siódmy, wiersz od sześćdziesiątego drugiego do sześćdziesiątego ósmego oraz rozdział dwudziesty ósmy, wiersz od pierwszego do siódmego. Powstał przeto Pan, a powstał siłą własną i nie został wskrzeszony przez Boga, jak córka Jaira, młodzieniec z Najem, martwy Łazarz lub umarli, którzy w dniu śmierci Chrystusa z grobów powstali. Bóstwo ani od ciała Chrystusowego, gdy legło w grobie, ani od duszy, gdy zstąpiła do przedpiekła, nigdy odłączonem nie było i tym sposobem Zbawiciel własną siłą wrócił do życia, jak to sam powiedział, mówiąc, kładę duszę moją, abym ją zasie wziął. Nikt jej nie bierze ode mnie, ale ja kładę ją sam od siebie i mam moc położyć ją, a mam moc wziąć ją. Ewangelia Świętego Jana, rozdział dziesiąty, wiersz siedemnasty i osiemnasty. Na nic się więc Żydom nie zdało przypieczętowanie kamienia grobowego i postawienie straży przy grobie, nadaremną była ich ostrożność. Użył nawet Pan swych nieprzyjaciół i złości ich, aby wszelkie wątpliwości i wszelką niewiarę w swe zmartwychwstanie rozproszyć i usunąć. Wrogowie Jego poświadczyć musieli, że zmartwychwstaniu Jego przeszkodzić nie mogli, że większą jest moc boska, niż przemoc ludzka, że woli Boga nic się oprzeć nie zdoła i że Pan udaremnia knowania złośliwych i przewrotnych. Tego samego dnia ukazał się Pan Magdalenie, która stała płacząc przy próżnym grobie, Ewangelia Świętego Jana, rozdział dwudziesty, wiersz siedemnasty, i uczniom, którzy z obawy przed Żydami zeszli się byli wieczorem przy drzwiach zamkniętych. Ewangelia Świętego Jana, rozdział dwudziesty, wiersz dziewiętnasty. Tego samego dnia ukazał się dwóm uczniom, idącym do Emaus, przyłączył się do nich, objaśnił im pismo i dzielił się z nimi chlebem. Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział dwudziesty czwarty, wiersz od trzynastego do trzydziestego.
W dniu tym ukazał się również Szymonowi. Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział dwudziesty czwarty, wiersz trzydziesty czwarty. Widzieli go nie tylko uczniowie, ale i niewiasty, które mogły ulec złudzeniu. Następnej niedzieli ukazał się jeszcze raz swym uczniom, pomiędzy którymi Tomasz po pierwszy raz zbłądził. Pozwolił nawet Tomaszowi przekonać się, iż rzeczywiście ma przed sobą boskiego mistrza i dotknąć ręką świętych ran swoich. Ewangelia Świętego Jana, rozdział dwudziesty, wiersz dwudziesty siódmy. Pewnego razu łowili uczniowie Chrystusa ryby, Pan przyłączył się do nich, jadł z nimi, a po wieczerzy polecił Piotrowi, aby pasł baranki i owce odkupione przenajświętszą krwią Jego. Ewangelia Świętego Jana, rozdział dwudziesty pierwszy, wiersz piętnasty. Przez czterdzieści dni bawił Pan Jezus po zmartwychwstaniu pomiędzy swymi i rozmawiał z nimi o Królestwie Bożem. Obeznawał ich z tajemnicami Kościoła Świętego, objaśniał im trudniejsze i zawilsze miejsca Pisma Świętego i obiecywał im pociechę Ducha Świętego. Jeśli przeto coś w świecie jest rzeczą udowodnioną i wyższą nad wszelkie wątpliwości, to niezawodnie zmartwychwstanie Pańskie, będące niejako uwieńczeniem i dokonaniem dzieła zbawienia. Wiara w zmartwychwstanie Pańskie stanowi podstawę wiary chrześcijańskiej. Z nią tylko może się ostać, bez niej musi runąć chrześcijaństwo. Gdyż jeśli Chrystus rzeczywiście powstał z martwych, Bogiem jest, a jeśli Chrystus jest Bogiem, wtedy i religia, którą nam przyniósł, jest rzeczywiście religią i wiarą objawioną przez Boga, a tym samym nauka Chrystusa jest czystą i szczerą prawdą. Święty Paweł Apostoł mówi, pierwszy list świętego Pawła do Koryntian, rozdział piętnasty, wiersz od czternastego do siedemnastego. Jeśli Chrystus nie powstał, próżne wtedy jest przepowiadanie nasze, próżna jest i wiara nasza. Mnodzy wyznawcy i męczennicy stwierdzili i bronili własną krwią i życiem tej fundamentalnej prawdy. Nie masz apostoła, który by ze względu na zmartwychwstanie pańskie nie był się poddał chętnie męczarniom i katuszom, aby lepsze zmartwychwstanie znaleźli. List do Żydów, rozdział jedenasty, wiersz trzydziesty piąty. Nauka moralna. Nauka o zmartwychwstaniu Chrystusa jest dla nas niezmiernie ważną i najwyższą pociechą. Umacnia nas bowiem i utwierdza w wierze. Po pierwsze, w bóstwo Chrystusa. Po drugie, w nasze przyszłe zmartwychwstanie. Dlatego też pisze Piotr Święty, Bóg zbudził go z martwych i dał mu chwałę, aby wiara i nadzieja wasza w Bogu była. Pierwszy list świętego Piotra, rozdział pierwszy, wiersz dwudziesty pierwszy. Nauka o zmartwychwstaniu Chrystusa wzmacnia wiarę naszą w bóstwo Chrystusowe. Jakżeby bowiem nie miał być Bogiem ten, który o własnej sile powstał z martwych, pełen chwały i nieśmiertelny? Czyż zdoła zwyczajny człowiek wrócić do życia i sam powstać z martwych? Nie, było to tylko możebnem Chrystusowi, gdyż On był prawdziwie Bogiem i Synem Bożym.
Nauka o zmartwychwstaniu Pańskim ożywia prócz tego w nas wiarę w przyszłe zmartwychwstanie własne. Jeśliż o Chrystusie powiadają, iż zmartwychwstał, jakoż mówią niektórzy między wami, że zmartwychwstania nie masz. Lecz jeśli zmartwychwstania nie masz, ani Chrystus nie powstał z martwych. Pierwszy list świętego Pawła do Koryntian, rozdział piętnasty, wiersz od dwunastego do trzynastego. Jeżeli zaś pragniemy kiedyś wzorem Chrystusa powstać z grobu do nowego i wiekuistego życia w Królestwie Niebieskiem, trzeba nam z śmierci grzechu podźwignąć się do nowego życia świętobliwego. A jeżeliśmy rzeczywiście powstali do nowego życia, przyświecajmy innym czystością obyczajów, niewinnością, świętobliwością, wstrzemięźliwością, sprawiedliwością, dobroczynnością, pokorą. Gdyż jak smak jest znamieniem zdrowia lub choroby, tak też, jeśli ktoś czuje w głębi serca błogą przyjemność rzeczy niebieskich, jest to najlepszym dowodem, że człowiek tak usposobiony powstał razem z Chrystusem do nowego życia duchowego. Modlitwa. Boże, któryś nam dziś po zwyciężeniu śmierci przez Syna Twojego jednorodzonego wnijście do wiecznej szczęśliwości otworzył, prosimy Cię, abyś nam te dobre zamiary, które nam podajesz, przez łaskę swoją do skutku przywieść dopomógł. Przez tegoż Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Drodzy słuchacze, błogosławionych świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Dziękujemy za słuchanie żywotów świętych Pańskich, mamy nadzieję, że pomagają Tobie w codziennym życiu i przemianie serca, aby z dnia na dzień być bliżej Pana Boga. Dopiero co nasz kanał osiągnął trzydzieści tysięcy subskrybujących, a już mamy blisko trzydzieści pięć tysięcy. Z serca ogromne Bóg zapłać za pomoc w rozprzestrzenianiu się nauk katolickich. Przypominamy, że aby zwiększyć zasięgi nauk katolickich, możesz wysyłać filmy do znajomych, udostępniać na swoich profilach społecznościowych, dodawać komentarz pod filmem, nawet taki prosty typu serduszko lub ikonka OK, dodatkowo klikanie łapki w górę pod filmem też pomaga, a dla nas to znak, że nauki są pomocne. Jeżeli masz jakieś pytania lub podpowiedzi, to napisz do nas e-maila, link do formularza kontaktowego znajdziesz w opisie filmu. Nade wszystko dziękujemy Tobie, drogi darczyńco i droga darczyńczyni, to dzięki Tobie udaje nam się tworzyć więcej nauk, a także lepszej jakości treści. Bóg zapłać. Jeżeli masz taką możliwość, to zachęcamy, abyś nas wspierała i wspierał co miesiąc, dzięki temu możemy lepiej zaplanować nasze treści. Zachęcamy też i tych, którzy mogą dawać więcej o zamianę progu wsparcia, oczywiście jeżeli macie taką możliwość, gdyż pamiętajcie, że wasza jałmużna musi płynąć prosto z serca i być dla was ofiarą, ale jednocześnie nie może narażać waszej rodziny na brak zapewnienia podstawowych potrzeb życiowych. Podsumowując, dziękujemy za waszą hojność, każdą ofiarę i tę finansową, ale i tę modlitewną, która jest dla nas i dla słuchaczy dużo bardziej potrzebna. Dla wszystkich, którzy o to prosili, uruchomiliśmy nową metodę wsparcia, która być może stanie się naszą podstawową metodą do jednorazowej jałmużny.
Aby sprawdzić, czy Ci odpowiada, wejdź w link w opisie i kliknij przy tekście Przekaż jałmużnę, który przeniesie Cię na naszą stronę, a tam należy kliknąć Przelew online. Przekieruję Cię do naszego nowego systemu płatności, w którym masz możliwość wsparcia blikiem, przelewem przez bank, PayPalem oraz kartą płatniczą. Jeżeli brakuje Ci jeszcze jakiejś formy wsparcia, napisz do nas przez formularz kontaktowy na stronie, będziemy wdzięczni za sugestie. Przypominamy, że za każdego darczyńcę i bliskich sercu darczyńcy odprawiana jest msza święta, w tym roku msze święte odprawiane są bezpośrednio w stolicy apostolskiej w Rzymie. A ofiarę mszy świętej sprawuje ksiądz Grzegorz Śniadoch, który już wielokrotnie głosił nauki na naszym kanale. Kochani, prosimy Was o modlitwę za każdego ze słuchaczy nauk, aby Pan Bóg otwierał ich serca na nawrócenie. Jeżeli chcesz otrzymywać codzienne nauki w wiadomościach e-mail, to zapisz się przez link w opisie filmu. Wszystkie linki do wsparcia i zapisania się znajdziesz również w opisie. Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego.